Ah,
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Miłowa.
Sikokchon. Entopolne
Witam Was u rodzinki Biedak.
Rabashafo.
Ta, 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 zobaczcie, jacy mężczyźni tutaj nam siedzą na kanapie.
Amila shiotoin shihabi.
Mm, tutaj już kolejny mężczyzna rośnie, proszę bardzo, śniadanko przed szkołą, bo już jako jedyny e, chodzi do szkoły.
Eflamu Nokripa.
No, już śnieg prawie zszedł, także fajnie. Zaczyna się wiosna. No i słuchajcie, jeszcze wiecie, no decyzja nie zapadła, ale już um, tak będę się kierowała ku tej, um, wiecie, no opcji, <laughs> e, że mianowicie Robert, um, bo, może tak, od początku, e, zaważyło na wszystkim e, pragnienie e, Balbiny.
Gala pashta. Tika.
Krewny wstępuje w związek partnerski. Czyli Balbina popiera, wiecie, Błażeja i jego związek, wie co się dzieje, popiera to, chce, żeby oni zawarli ten związek, żeby byli razem, żeby byli szczęśliwi.
Hakapsate. Engaremana. Kachona kapale.
Wiecie, ona pomimo wszystko kocha te swoje dzieci, Damiana, <laughs> no pomimo wszystko, wiecie, gdzieś tam zawsze on jeszcze jest.
Zingawache. Estroposhabale.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? <laughs> Gdzie ten Damian? Gdzie jesteś? Um, zobaczcie, tutaj nadal ma najlepsi przyjaciele na zawsze. No wiecie, może go nie lubi, może się z nim kłóci, um, wiecie, i tak dalej, no ale matka zawsze będzie kochać swoje dziecko.
Sikokchon. Entopolne.
E, dlatego, e, no, no, no wiecie, no tym bardziej właśnie Błażejka <laughs> ulubionego. E, także no, no, jej pragnienie zaważyło na tym, że po prostu Błażej e, zostaje w domu, bierze ślub z, ze swoim Rogerem.
Washinkora. Watana bele. Yene.
No wiadomo, Bartek zostaje w domu, Bartek nie za bardzo wie, o co chodzi. Znaczy wiecie, nie wie, jak powinno wyglądać prawdziwe małżeństwo, czy, czy to jest dobre, czy niedobre, nikt mu tego nie wpoił, wiecie, ani, ani dobra, ani zła na ten temat, więc dla niego to jest okej, neutralne, on sobie pójdzie do pracy jako lekarz.
Tusha.
Tak sobie wymyśliłam, wiecie, no biedaki raczej wysoko w szczeblach kariery nie zajdą. E, czy ty już idziesz do pracy? Tak, idziesz, okej. No wiecie, on jest takim tancerzem, no nie jest to, wiecie, no... No chociaż wiecie, no może zostać gwiazdą ewentualnie, nie?
Inkravonene osate.
Jak mu się poszczęści, ale zobaczymy.
Engaremana.
Um, już jest gwiazdorem.
Watana kapale.
<laughs> Także wiecie, no za wiele oni nie osiągają, nie są dyrektorami i tak dalej, także y, myślę, że y, Bartek jako jedyny y, będzie... Y, no będzie, wiecie, lekarzem, bo ma takie pragnienie, tak, żeby tam zostać ordynatorem, ale zobaczymy, czy zostanie, czy nie.
Ah, so Galapashta.
Um, czekajcie, momencik. Okej, już, <laughs> bo mi tutaj piesek się kładzie na, na nogi. Um, także, także wiecie, no chciałam, żeby on był lekarzem, y, został w domu i sobie chodził do pracy.
Pashta.
Kiedyś był chyba taki film czy serial, że wiecie, że taki chłopak z autyzmem był y, dobrym bardzo chirurgiem czy tam lekarzem.
Oste. Nemekasene?
Y, także to mi pasuje bardzo. <laughs> E, no i tak, i, i wiecie, no Błażej będzie sobie żył tutaj w tym związku mm, z Rogerem, no ale niestety Robertowi się to podobać nie będzie. Robert będzie się tu kłócił ze wszystkimi, nie lubi bardzo i Balbinę, której już niewiele tak naprawdę zostało. Myślę, że wiecie, dopóki Balba będzie żyła, będzie tutaj trzymała pieczę, żeby wiecie, no jednak mm, Robert nie był taki zły na, na, na Błażeja, żeby to zaakceptował, ale Robert się tego wstydzi, że jego najstarszy brat jest, wiecie, złodziejem, drugi ma męża zamiast żony, <laughs> no a jeszcze trzeci ma autyzm i wiecie, no w ogóle siedzi u garnuszku na mamuni, u mamuni. Także, także no, no, on nie godzi się z tą rodziną, nie chce tak, chce żyć inaczej, normalnie, tak jak żyją jego koledzy z domu, z, znaczy z domu, <laughs> tak jak żyją jego koledzy ze szkoły i mają inne domy, o tak chciałam powiedzieć, wiecie, no, że mąż, żona, dzieci i tak dalej, także on tak się, tak się zawsze mm, przyglądał swoim... Poczekajcie. Okej, już jestem, przepraszam, ale mi tutaj, no, <laughs> pies próbował się ułożyć, no.
Zinawate. Eshtoposha
<laughs> E, także tak, no, e, kończąc, ym, także no, no, Robert inaczej wyobrażał sobie swoją rodzinę, tak, że, że to będzie zupełnie inaczej. Mm, wiecie, no, za dużo się naoglądał telewizji i, i, i wiecie, dobrych książek i, i seriali jakichś, wiecie, o dobrych takich ym, szczęśliwych rodzinkach.
Engorimana. Otona Kapali.
U niego tak nie jest, e, także no będzie zły, tak? Nie będzie chciał, żeby tak, tak, tak było i tak wyglądało jego życie. Dlatego myślę, że on będzie tutaj się mocno buntował. Także no, no wiecie, on jest um, nastolatkiem, to wydaje mi się, że jeszcze, wiecie, no dużo tutaj pożyje z nimi, no czternaście dni to jest naprawdę, naprawdę dużo. Um, także no, no nie wiem, nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie.
Boyka, Tosha.
I chciałabym, żeby, wiecie, jak już Roger się do nas wprowadzi, żeby Błażej tutaj poczynił naprawdę duże remonty. E, Może później jeszcze Wam pokażę, jak, jak wiecie, jak zbudowałam ten domek, chociaż jeszcze na razie nie mam żadnego pomysłu i nie wiem, jak ja pomieszczę tutaj cztery pięć osób. Także no, no nie wiem, nie wiem, zobaczymy, <laughs> zobaczymy, co ja z tego wymyślę. Jeżeli uda mi się to nagrać, no to nagram i, i dodam może na koniec odcinka albo jakoś tak.
Oste.
Jeżeli nie, no to, no to trudno, to już zobaczycie fi-, finalne, <laughs> finalną prezentację domu.
Dene?
E, także tak, no słuchajcie, mm, zapraszam Cię do szukania pracy. To jest ym, teraz ważne, żebyś poszedł ym, na lekarza, słuchaj. <laughs> Okej, bez żadnych studiów, bez niczego. Muzycznych nie, architektura nie, przestępca, stróż prawa, nauka, no i nie ma. No dobra, trudno. Także dzisiaj nie ma, wyłącz. Skorzystaj i może jakieś śniadanko. Ojejku, coś tu się zepsuło.
Posprzątaj to i, i, i yy, zobaczmy, co jest w lodówce. Może jest jakieś śniadanko. A jak nie, to będziesz coś tam przygotowywać. O, widzę, że za bardzo nie mam. Ale dobra, weź na razie to, wyjmij. Niech on sobie to je, chociaż ty też możesz, okej. Proszę bardzo, weź miskę. Mhm, chodź, chodź. A ty później skorzystaj i możesz się w sumie trochę zdrzemnąć, taką popołudniową drzemkę sobie zrobić. Ty już w sumie wracasz do szkoły, bo że dopiero wyszedłeś i już wracasz. Czy tutaj coś weź pocztę? Zobaczymy, co to tam przychodziło. Oczywiście będziesz brał pocztę w autobusie, tak? <laughs> Okej, dobra, nie, nie idź tam daleko, okej. No wiem, łóżko ci przeszkadza, wiem, wiem. O, nikogo nie przyprowadził, okej. Mm, dobra, weź pocztę, tak, też połóż tutaj, nie nieś nigdzie tego daleko, zapłać rachunki, małe dosyć, więc spoko. Czy jeszcze coś zostało? Nie zostało. No dobra, to odrabiaj lekcję sobie na razie.
Hmm.
Um, a wy to posprzątacie, ogarniecie i, i, i yy, Balbina mogłabyś coś podać tak naprawdę, może, mm, albo nie, no dobra, ty idziesz spać, to dobrze, to, to idź spać. Mm, tak, ty posprzątasz. Ojejku, no co tu się mi klika, matką. <laughs> Posprzątaj, posprzątaj. Okej, tutaj widzę kwiatki piękne stoją. Może gdzieś się postawimy. O, emeryturka, super. Mhm, sprzątaj, super. Zuch chłopak. No i co, może weźmiesz jakiś prysznic? Nie czujesz się najlepiej, to może zatańczyć z kimś. O, <laughs> ale on ma pragnienia dziwne. Bąka puściłeś, smrodzie ty, no weź. <laughs> Mm, odrobiłeś lekcję, tak? Super. To chodź, zbieraj tutaj simolony, zbieraj i podlej i weźmiesz sobie jakieś resztki. Na razie, dopóki... Ojejku, tak przyspieszam. Dobra, weź sobie to. Tak. Zupę babuni chyba, odłóż resztki. Ten sobie leży, czyta. <laughs> U, u brata może się uczy do zostania, wiecie, lekarzem. <laughs> Dobra, chodź tutaj, oglądaj telewizję. Bo jesteś w złym dosyć stanie. Może zmień kanał na mm, kanał sportowy? Okej, okay, nie wiem, czy od tego chyba tak szybko nie rośnie nic, ym, nic, zabawa. <laughs> Odbierz, może ktoś dzwoni do ciebie, to... Mm, ale odbierz, odbierz. <gasps> Jej, patrzcie, Błażej awansuje na stanowisko, na stanowisko tancerz interpretujący. Jest wielu tancerzy interpretujących, którzy zyskali wielką sławę w swojej społeczności. Okej. Okay. Tak, mm, wie, wierzbę albo inny gość, który udał... <laughs> Okej, czasami trudno. No dobra, okej. Mm, był dobry tydzień, super, dobrze. Cieszę się, że ci się udało. Okej. Okay. Wiesz co, może odłóż na, na makulaturę i to też, bo w sumie roboty żadnej nie ma ciekawej. Okej. Balbina, no nie, nie, Balbina, <laughs> kurczę, nasz wnuczek cały czas do nas dzwoni. To skoro już tu stoisz, to zadzwonisz sobie do kogoś.
Tak. Zadzwoń Sim i pogadasz sobie z kimś. Może wiecie, będzie celowo, um, może nie z Piotrem, ale z Anią może też nie, może z Izabelą, Mary Grosik. No dobra, to z Mary. O nie. Czemu ona nie może z nami gadać? Kurczę. No, dzwoń. Um, to może do nie wiem kogo. Wiktoria Hak, nie. <laughs> Apolinary, no dobra, to zadzwoń do... No też nie, no kurczę. Dobra, to oglądaj telewizję dalej. <laughs> Ty zadzwonisz po Rogera. W tym czasie chciałam, wiecie, żeby on mu blokował telefon, żeby on nie mógł po niego zadzwonić. No ale dobra. O, widzę, że się wyspała nasza piękna Balba. <laughs> Chodź, bierz sobie prysznic. Ty dzwoń po Rogera. Tak. Gdzie on jest tutaj? Zapraszam cię. Zaproś. Okej. Przyjdzie z kimś, czy nie? Dobra, to chodź ty tutaj też usiądź, porozmawiasz sobie z bratem. Świetny pomysł, za kilka minut będę. Okej, oni sobie może porozmawiają, to wtedy przyłącz się do Sima. Okej. Gdzie idziesz? Usiądź. Nie, nie siadaj. Chodź tutaj, chodź. Chodź, przywitasz Rogera. Tak. I Balba w końcu się doczeka, wiecie, <laughs> tego swojego pragnienia. Wstępuje. O, pocałować chce kogoś. No, no. <laughs> Jest, jest, idzie Roger. No hej. Powitaj. Tak. E, wy rozmawiacie sobie, rośnie wam towarzystwo trochę? No, towarzystwo słabo. O nie, rośnie coś tam. Dobrze. Nie jest źle. Nie, nie, nie graj na razie. Chodź, usiądź. Siedź tu i czekaj na to, co y, zrobi twój... <laughs> Matko, co ty robisz? <laughs> Weź go obejmij, wyściskaj, pocałuj gorące pocałunki, tak. Mhm. Mhm, buziaczki, buziaczki, tak, tak. Co ty chcesz tutaj? Taniec klasyczny. No dobrze, dobrze, zróbmy ten taniec klasyczny. Taniec klasyczny. Okej, niech będzie. Wiecie, może tak, ślubu nie będziemy robić, bo no wiecie, może wszyscy są, ym, wiecie, no tak jak w dzisiejszych czasach dużo osób... Ojej, kto to? Daniela Kwiatek. Hmm. Może ty pogadasz? Nie, ona nie jest zbyt chyba w twoim typie. <laughs> Może wiecie, no wielkiego ślubu robić nie będziemy, bo no tak jak mówię, w dzisiejszych czasach jest wielu ludzi, którzy um, są przeciwni takim związkom i oni, wiecie, może nie chcą się skazywać na wytykanie palcami. E, o, dobra, dobra, spełnimy to. Odpręż się, proszę. A co ty robisz, chłopie? Już widzę, że się lepiej poczułeś i teraz y, idziesz robić nie to, co trzeba, to chodź, skorzystaj sobie, jak już się lepiej czujesz. <laughs> Tak, dobra, i usiądziesz sobie dalej tutaj. Mm. Wiesz co, Balba, chodź już gotować coś, co? Bo tutaj y, podaj obiad. Y, y, może, może y, łososia, albo nie, nie, kotlety wieprzowe, okej, niech będą. Ym, no dobra, dobra, już chodźcie. No, idź, idź, super. Ja wiem, że tu się lubicie i w ogóle. Okej, tak, idź i ym, zaproś. Możesz, o, tak, zaproś Roger. Okej, idą, słuchajcie, idą, idą. Ale co, no nie możesz przyjść? Chodź, chodź, nie marudź, bo ja cię zapraszam do łóżka. No chodź, zaproś. Zaproś jeszcze raz. No, idziesz?
Nie idzie, no kurczę, co za typ. Zaproś. Aha, on tu nie może podejść. Aha, no dobra, czekajcie. Tu postawię. Teraz już możesz? O, jako karetka oczywiście. No, teraz już? Czekajcie. Uda się to czy nie? <laughs> Dalej nie może, no przez to chyba. <laughs> Kurczę, gdzie ja mam to? Ojejku, przestawić. Wiecie co, ja to sprzedam. I jedno i drugie, bo i tak to będzie remont. Także okej, jeszcze raz próbujemy do skutku. Dobrze, dalej. Więcej. Zaproś Rogera. No zaproś. Ale co się dzieje? Czemu on nie może przejść? Czekajcie, o co chodzi? Otwórz zamek. Ojejku, a ja wszystko tutaj poprzestawiałam, posprzedawałam, no. <laughs> Kurczę, no nic, dobra, trudno. Zaproś. Okej, teraz już może być, bo ja chyba tutaj nie chciałam, żeby mi wchodzili i zbierali pieniądze chyba podczas imprezy, tak, chyba tak to było. <laughs> Także okej. Mm, wiesz co, tak, ale nie jedz, nie jedz, zachowaj te resztki. Wy możecie zjeść kolację taką, proszę. Ty w sumie nie jesteś głodny, także, także nie. To zachowaj też i jeszcze coś przygotuj. Podaj obiad. Um. <laughs> Może spaghetti, o, niech będzie. Dobra. Jak tam wam idzie? Proszę, barabara w łóżku, proszę bardzo. <laughs> Chcecie, to macie. Tak, barabara, a później skorzystaj. Dobra, jak tam? Towarzystwo nadal. To chodź tutaj sobie usiądź, pogadaj z bratem. Mhm. O, oni tam sobie jadą normalnie. <laughs> Dobra, ona niech przygotowuje. Dobra, wy rozmawiajcie. Dobra, i tobie się rośnie to towarzystwo? Rośnie. On chce cały czas kupić samochód, już drugi raz chyba, wiecie? Także zobaczymy, pomyślimy na ten temat. No dobra, słuchajcie, także siku. Ym, może chodź go y, obudź. Y, jak go obudzić?
Kubi Kobi Jam.
Obudź, przyłącz się. Mm, kurczę.
Skifla. Fushi?
Mm, przyłącz się, wyproś, um, wypędź. Tylko nie chciałabym go wypraszać z domu, tylko żeby on po prostu, wiecie, wstał. O właśnie. Chyba, chyba da radę. Okej, i teraz... Nie, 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 czekajcie, czekajcie. Co on ma w ręku? <laughs> Zaproponuj e, związek. Może tak, zostań na noc. Książkę! Czemu on nagle wziął sobie książkę w rękę? Okej, on tak w bieliźnie, słuchajcie. <laughs> To nic. Chodź tu usiądź. Już zrobiłaś te spaghetti? Zrobiłaś, dobrze. Um, to ty chodź sobie siadaj. Ty tutaj będziesz sprzątać, tak? I to też posprzątaj. Um, ty weź to, zachowaj resztki i tutaj też zachowaj resztki i kładź się już spać. Um, a ty też, ty przyjdziesz siusiu i położysz się spać. Okej, dobra. I teraz e, czekamy tutaj na wstąpienie Rogera do rodziny. Okej, czyli tak, zaproponuj związek partnerski e, i później pocałuj e, namiętnie. Okej. No, zgodzi się? Patrzcie, o. <gasps> Patrzcie, on się cieszy, że poślubił bogatego Sima. <laughs> Biedak, a bogaty, no nic. <laughs> Mhm, tak, no. Ojejku. No i buziaczki, no. <laughs> Super. Cieszę się. I co, on się przeprowadzi do nas, tak? Roger Łatka, okej. Pojawi się, a nie, myślałam, że się pojawi to, wiecie, do przeprowadzania rodziny, ale on widocznie był sam. Wyjechać na wakacje. Nie, na razie nie będziemy wyjeżdżać. Patrzcie, jej też się spełniło. Yy, krewny bierze ślub, to chyba nie o to chodzi. <laughs> Yy, doczekać się wnucząt, ale chyba się nie doczekasz na razie, słuchaj. <laughs> Dobra. Mm, chodź tutaj, zbierz te simolony i podlej. Nie, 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 nie maluj, tylko podlej. Okej, także słuchajcie, no Roger jest u nas, pokaż się, Roger. Barabara, on ma w ogóle romansowanie, słynny kuchmistrz. E, poseł? On jest posłem? O matko. <laughs> Nieźle. Jemu się chce bardzo siku. E, co on chce? Barabara. Dobra, to chodź jeszcze, Barabara. Mm, odpręż się. I tutaj też odpręż się. Okej. Wiecie co? To Balba może się przeniesie na razie. Tylko niech ona zbierze sobie to, co... E, niech się przeniesie tutaj na razie. <laughs> Albo przyjdzie sobie skorzystać. O. Proszę bardzo, i się odpręży tutaj, w pokoju, u, może wiecie, on poprosił ją mama, mm, przed, może wiesz, pozwolisz nam spać tutaj razem, <laughs> bo Roger tak naprawdę nie ma gdzie spać. No, Barbara, mm, tak, okej. Okay. Roger nie ma gdzie spać, także ona im udostępniła swoją sypialnię, a przyjdzie spać tutaj do niego do pokoju. No i, i wiecie, później będzie remont, także już będzie, będzie gdzie mieszkać i spać. Myślałam, że już nie będzie filmiku, ale dobra. <laughs> Okej. <laughs> Super, spełniło mu się pragnienie, ekstra. E, dobra, wstawaj, bo ty chcesz tutaj bardzo mm, skorzystać, możesz odetkać później, przydać się na coś, na, na coś, na coś, <laughs> na coś. A, ty masz mało techniki, no dobra, ale może, może ci... Wstawaj, wstawaj chłopie, wstawaj, bo tutaj masz dużo do roboty. Zaraz właśnie mi się zjulasz w gaciory. Tobie się w ogóle nie chce spać, co? Hmm. No nic, dobra, trudno. Chłopaki już śpią, okej, ty śpisz dobrze, bo ty chyba idziesz do pracy jutro, co? No właśnie, ale na szesnastą dopiero, ojej. A kreatywność i kondycję musisz zdobyć, no dobra, także będziemy rano trochę ogarniać sobie to, co musimy zrobić do pracy. Okej, odetkasz to, czy nie? Uda ci się? To może wyczyść od razu później. Zrób dobre pierwsze wrażenie. <laughs> Mieszkaj od razu tutaj, wiecie, działa. Prysznic i weźmiesz sobie coś do jedzenia, proszę. Okej. Okay. No dobra, ja już nie będę tutaj przerywać tej gry na razie. Na razie sobie gramy. Okej. Tak, weź sobie jedzenie. No tutaj nie wiem, może weź to. Później odłożysz resztki jeszcze. Tak, odłóż resztki. No dobra, i położysz się dalej spać. Jak tam Balba? Widzę, że dobrze się czujesz, także nie, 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 nie podlej, tylko zbieraj i podlej, o. Tak? Dobrze, super. Trać entuzjazm. No nic, nic nieważne. Zmyj podłogę.
Okej. I co ty, Balba, byś chciała? Kurczę, no flirty, pocałunki jakieś, ty już nie masz z kim. <laughs> Kurczę. Nie będę ci tutaj szukać męża znowu. Bartek Zagajnik, to jest to chyba sens pracy. Piotr, możemy do niego zadzwonić, ale kurczę, jest późno. Um, no dobra, słuchajcie, to ja wrócę do was jutro rano. Okej, jestem. <laughs> Każdy wziął się za robotę, za to, co ma do, do zrobienia. Um, skorzystaj i weź sobie zjedz te płatki jeszcze przed szkołą. Okej, oni zaraz wychodzą do pracy i pokazało mi się, że Roger też, ale ja bym chciała mu zmienić pracę, bo on ma tutaj, zobaczcie, yy, słynny kuchmistrz to ja i on mi nie pasuje na jakiegoś, wiecie, posła, no. Gracz nie, yy, oceanografia nie, wywiad nie, gastronomia, przyjmij pracę, tak, pomimo, tak. Także gastronomia. Mhm, okej. I o której idziesz do pracy? Dziś na siedemnastą, także tak samo jak, um, jak twój mąż, słuchaj. <laughs> Masz już męża, także wiesz. Mm, dobra, także zostaw na razie kompa. Mm, nie wiem, chodź tutaj sobie, skorzystaj na razie. A ty przyjdziesz poszukać pracy. Okej, okay, tak, poszukaj pracy. No, idźcie, idźcie. Ojejku, nie możesz, źle się, <laughs> źle się minęliście, tak? No, dawaj, dawaj. Szukaj pracy, zobaczymy. Mm, gracz, oceanografia, wywiad, gastronomia, polityka, nie. No, kurczę, nie ma nic. Co za sylwetka, no, no, no. Dobra, słuchaj, wbiłeś już um, tą kondycję, tak? Bo miałeś wbić jedną kondycję i jedną kreatywność. Także musisz tak, wziąć sobie prysznic i ćwiczyć na pianinie. Okej. Okay. A ty, kurczę, to masz słaby ten. No dobra, to nie, to chodź posprzątaj tutaj. A co on robi w ogóle? Czy on wyż... Aha, on już poszedł do szkoły. Dobrze. Um, a czy ty wyżerasz z lodówki w ogóle? Matko święta, no co za świnia. Zdobyć punkt umiejętności. No mógłbyś zdobyć coś sobie. Kreatywności masz dużo, logiki. Hmm. Logiki. Hmm, hmm, hmm. No nie wiem, co byś mógł, czego byś się mógł uczyć. Ucz się, nie wiem, może trochę techniki. No, obojętnie. Balba Sakima, no tutaj wiecie, no balowała przez całą noc. <laughs> Znaczy balowała, no robiła różne rzeczy, nie? Także niech sobie teraz odpoczywa. No ale on jest przystojny naprawdę. Zbieraj simolony i podlej. Trudno, może już nie musimy tak zbierać kasy. Okej, a mnie denerwuje, jak to się pali. <laughs> Świeci się, znaczy. E, pokaż mi, jaką ty masz sylwetkę. Ojejku, zaraz będziesz gruba, a nie chciałabym tego, także ćwicz sobie na rowerku trochę. Ciekawe, czy on zdąży w ogóle przed pracą się nauczyć tego jednego punktu. No nic, dobra. Balba, mm, weź sobie kąpiel z bąbelkami dla rozluźnienia. Później wyczyść, to chyba też możesz wyczyścić i to też wyczyścisz. Okej, sobie ogarniesz tutaj trochę. Mm, dobra, ty jesteś głodny, kurczę, i sikuć się chce, no ale dobra, może, może zdążysz, słuchaj, do, na którą ty masz? O piętnastej, także mamy jeszcze chwilę. Nie wiem, wątpię, że on zdąży, no ale dobra.
Ten tam uczy się techniki, super. <laughs> Ten zdobywa sylwetkę, okej. Skorzystaj i weź sobie coś do jedzenia później, takiego szybkiego. Ale jeszcze, jeszcze mamy chwilę, słuchajcie. Może nam się uda zdobyć, wiecie, bo kurczę, tak na ciemnym tle słabo widać. Mm, trwa przerwa i Robert gra. Ojejku, nie chce mi się tego czytać, nie chce mi się. Dobra, Balba, gdzie jesteś? Słuchasz, dobrze, to odbierz może po prostu telefon. Yy, czy Roger? Nie, nie może podejść. Nie, nie, nie. Roger jest zajęty. <laughs> Zapobiegaj takim, y, takim rzeczom. Dobra, oglądaj sobie telewizję. Jak się czujesz? Ojej, higiena. Higiena mocno ci spadła. To chodź, skorzystaj i weź sobie prysznic. Okej, tak. Później zbieraj Simon, podlej. Jest to zdobyty punkt, także już ci, już ci usuwam. Ty też jesteś głodny, to chodź, weźmiesz jakieś resztki. O, wrócił nam ze szkoły, patrzcie. <laughs> Super, nawet nie, nie, nie zdążyłam zauważyć, że go nie ma, a już, już jest. Dobra, zabawa słaba, także chodź oglądaj z mamą telewizję trochę. Weź może coś takiego. Tak, przyłącz się i zjecie sobie razem. Czekajcie, zrobię tak, tylko niech tam y, wyjdzie Robert, y, znaczy Bartek z tego. Niech wyjdzie i wtedy go puszczę do, wiecie, do łazienki. No, dawaj, dawaj. Okej, ojejku, chciałam, żeby oni razem zjedli, no ale nic, trudno. Posprzątaj po sobie. Też potrzebujesz prysznicu, kurczę. <laughs> Wszyscy chcą korzystać, musimy drugą łazienkę wziąć, no nic, koniecznie. Na godzinę, wiem, wiem, ale weź sobie talerz, jeszcze może, może zdążysz zjeść. Co on chce, patrzcie? Nauczyć się dożywotniego szczęścia, o proszę. <laughs> W ogóle on chce, patrzcie, Barbara. E, dobra, będziesz się tego uczył, e, chodź, może weźmiesz prysznic, ty chyba możesz wejść do łazienki, jak um, twój mąż tam jest. Myślę, że on się nie obrazi. <laughs> Dobra, jedz, jedz. Ojejku, patrzcie, zmęczony. No dobra, niech sobie śpi. I tak nie ma pracy dzisiaj dla niego. Dobra, Roger, weź to, zachowaj resztki w takim razie i weź sobie prysznic. Może też ty, ty masz na siedemnastą, także masz jeszcze chwilę. Okej, wy sobie, jak tam zabawa urosła, tak? No dobra, to weź sobie zjedz drugie śniadanie, na przykład, nie wiem, tosty z serem sobie zrób. Wolę jak, wiecie, Robert sam sobie gotuje, jakoś tak, nie wiem, takie, tak mam, żeby sam sobie wszystko robił. Ty potrzebujesz skorzystać, co? Nie, nie graj, wyłącz telewizor w takim razie, bo będzie mi tu dudnił. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj i poczekamy aż usiądź, poczekamy aż łazienka się zwolni. Godzinę do pracy, tak, ale ty już musisz wychodzić do pracy chyba, co? No właśnie, o, dobra, nie posprzątasz po sobie, no trudno. To powiedzmy, że Robert będzie tak dobry i posprząta po tobie, chociaż ciebie nie lubi. <laughs> Okej, e, dobra, ty wiesz co? Może tak skorzystaj i jeszcze się zdrzemnij trochę przed pracą. Ym, a ty też zaraz przyjdziesz sobie korzystać, proszę. I wyczyścisz znowu. Będziesz pięć razy dziennie czyścić wszystko to, co zabrudzą te twoje chłopaki. <laughs> Dobra. Tak, e, dobra, i co? Ty już się dobrze czujesz, posprzątasz po sobie i po e, bracie, to no, posprzątaj, ok? To odrobisz lekcję. Ok, tu leży w ogóle jakaś książka, to może odłożysz ją. Odłóż. Okej, jak tam, Balba, się czujesz? Ty dobrze się czujesz w ogóle. Ja nie mam dla ciebie żadnego zajęcia na starość. <laughs> Dobra, jak tam wyspany, to idź do, do pracy. Okej, idzie, super.
Mm, Okej, jak zrobisz lekcję, pościelisz łóżko. No dobra, kochani, to co ja już kończę, bo tak naprawdę oni wrócą z pracy, yy, zajmą, może wiesz co, to już wstań. <laughs> Zajmą się tutaj różnymi rzeczami, może przygotowaniami do remontu i w następnym odcinku już bym chciała pokazać Wam wyremontowany dom. Tak jak mówię, nie wiem, czy uda mi się to nagrać. Jeżeli uda mi się, no to, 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 to dodam. <laughs> Jeżeli nie, no to niestety nie wiem, czy wiecie, teraz już nie mam czasu robić tego remontu, ale może jak wrócę, to może coś tam nagram. No nie wiem, zobaczę, jak mi to, wiecie, no wypali z czasem, nie? Także <laughs> jeszcze z tym remontem zobaczę, ale na pewno zobaczycie um, no finał, tak? Także <laughs> jak będzie finalnie w końcu wyglądał ten domek, w końcu inaczej.
Kokton.
Yy, także tak, ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Wysyłam Wam gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!
Radahana. Ah, futela sini. Flatadana kala sini ni lobo.
Upta.